Radio Nadzieja sto trzy i sześć F M.
Jeden jest problem w życiu człowieka, jedno jest takie zagadnienie, które zdecydowanie przerasta inne tematy, a jednak Chrystus właśnie na ten temat nie wygłosił jakiejś wyczerpującej nauki. Chodzi mi o problem cierpienia. Chrystus odnosił się do cierpienia, mówił o cierpieniu, ale nie wygłosił żadnej nauki, jakby chciał powiedzieć: ja wam pokażę, co to znaczy miłość polegająca na przyjmowaniu cierpienia. Ja wam pokażę, że prawdziwe cierpienie na ziemi jest potęgą nieprzeniknioną. Ja wam to pokażę. Ale dyskusji na ten temat nie podejmował. Jak to jest z tym cierpieniem w życiu człowieka chorego? Zdaję sobie sprawę, że mówię do was, dla których nieobce są nieprzespane noce, fizyczny i psychiczny ból, doświadczenie niezrozumienia ze strony rodziny, najbliższych, że przychodzi już załamanie, momenty, chwile bliskie załamaniu, że przychodzi już moment zwątpienia, czy naprawdę Bóg istnieje i czy ma, czy jest Bogiem miłosiernym. Przychodzą bardzo trudne momenty. Czy Bóg nas opuścił, czy Bóg nas zostawił? Można stawiać te pytania, kiedy zwiedza się szpitale, przytułki dla biednych na całym świecie. Czy Bóg nas nie zostawił? Kiedyś pan Kałużyński, państwo może znacie to nazwisko komunistycznego publicysty, pisarza, intelektualisty, napisał a propos, odnosząc się do męki Chrystusa. Cóż ten Pan Jezus takiego cierpiał? Cóż ten Pan Jezus takiego cierpiał? Trzy dni, przybity potem do krzyża. Owszem, to jest cierpienie wielkie, ale są ludzie, którzy cierpieli nie trzy dni, a trzydzieści dni, a trzysta dni, a trzy tysiące dni w łagrach, gdzieś na wygnaniu, w poniżeniu, w upokorzeniu, w cierpieniu fizycznym i psychicznym. Pan Kałużyński nie wiedział jednego, że miłości nie mierzy się i wartości cierpienia nie mierzy się czasem, tym, który wyznacza nam zegarek czy kalendarz. Nie od tego zależy stopień cierpienia, ale od miłości. Popatrzcie, kiedy idziemy ulicą i ktoś zaczepi nas, potrąci i rzuci pod naszym adresem jakieś złe słowo, głupie jesteś, co się rozpychasz, no to dla, dla nas taki przykry incydent, ale tylko incydent i za parę dni o tym zapomnimy. Ale kiedy ktoś bliski, kiedy ktoś bardzo bliski tobie, twój mąż, twoja żona, twoje dziecko, powie ci, głupia jesteś, to to boli. To samo słowo. To samo słowo, ale boli. Albo milczenie. Anna Kamieńska powiedziała, milczenie bywa złotem, ale to zależy od tego, co było wcześniej powiedziane. Bo milczenie może być złotem, milczenie może być mądrością, ale milczenie może być strachem. I wielu ludzi ze strachu milczy i to nie o takie milczenie Panu Bogu chodzi.
Drodzy bracia i siostry, Witold Wandurski napisał kiedyś wiersz Najgorsza męka wówczas, gdy męki jeszcze nie ma. Na pewno w Kościele są ludzie, którzy przeżywali noc przed operacją. Ta ciągły strach, czy przeżyję, czy operacja się uda, czy wrócę do moich najbliższych, a jeśli nie wrócę, jeśli umrę, kto się nimi zaopiekuje, kto zaopiekuje się domem, kto zaopiekuje się rozwojem dzieci, wnuków. Straszna noc przedoperacyjna, kiedy myśli krążą często najczarniejsze. I dlatego Kościół zabezpiecza ludzi na, na drogę wiodącą przez życie, żeby dali sobie radę w chwilach krytycznych. Kiedyś pewna pani opowiadała, pani niewierząca, niewierząca, niepraktykująca, że leżała właśnie w szpitalu przygotowana do operacji, która miała się odbyć następnego dnia. I leżąc w, takich, w takim potwornym bólu psychicznym, nagle zaczęła mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. I przypomniała sobie modlitwy, której nie odmawiała trzydzieści czterdzieści lat. I przypomniała sobie, że pamięta Zdrowaś Mario. I przypomniała sobie, że pamięta pod Twoją obronę. Boże, ta zakonnica, której tak nie lubiła, zmusiła ją do nauczenia się tej modlitwy na pamięć. I teraz ona po czterdziestu latach, leżąc w szpitalu, ratuje swoje serce przed rozpaczą, odmawiając te właśnie modlitwy. Te właśnie modlitwy. Kochani, odwoływać się do cierpienia Chrystusa, odwoływać się do cierpienia Kościoła, to jest sens odkrywania modlitwy, jej potrzeby w naszym życiu. Pewien Paulin opowiadał taką historię, że kiedyś pracował, przyszedł do niego pewien człowiek i mówi: ojcze, miałem taką przygodę, znaczy przygodę, wydarzenie. Ja pracowałem w zakładzie kiedyś, gdzie pracowali tylko ludzie partyjni, jakiś zbrojeniówka czy coś takiego. I wszyscy należeliśmy do partii oprócz jednego kolegi, który był wierzącym katolikiem i nie mogli go zmusić, a chcieli go zatrudnić, bo był świetnym fachowcem. I on, y, podśmiewali się z niego, z jego kościoła, z jego pobożności. On sobie nic z tego nie robił i dalej był sobą. Był sobą. I pewnego dnia, mówi teraz już trzydzieści czterdzieści lat, kiedy przestałem pracować w tym zakładzie, jechałem swoim samochodem, maluchem i wpadłem w poślizg. Samochód koziołkował, przewrócił się na drugą stronę i ja tak do góry nogami leżę i nadsłuchuję, jak benzyna wycieka z baku. Wiem, że jeśli benzyna trafi na jakąś iskrę, ja w tym samochodzie spłonę. I zacząłem się modlić. Zacząłem się modlić tak. Panie Boże, Boże mojego kolegi z pracy, ocal moje życie. Panie Boże, ja się z niego nie nabijałem, tylko tak żeśmy żartowali, ale ja go ceniłem. Ty jesteś Bogiem mojego kolegi, Ty jesteś wielkim Bogiem, bo on był wspaniałym człowiekiem. Uchroń moje życie.
I ten człowiek pyta ojca Paulina: ojcze, czy ja się dobrze modliłem? Bardzo dobrze się modliłeś, bardzo dobrze się modliłeś. I módl tak się zawsze, kiedy znajdziesz się w niebezpieczeństwie życia. Kochani, niekiedy tak jak ludzie niewierzący, jak poganie i my, wpadamy w ten, w ten, ten, ten pęd narzekania na cierpienie, narzekania na ból, narzekania na osamotnienie. I to jest zrozumiałe. To jest zrozumiałe, że ktoś, kto przeżywa to w wielostop-, wielokrotnym stopniowaniu, będzie, będzie na to narzekał. Ale nie możemy zapomnieć o tym, że krzyż, który daje nam Chrystus, jest wielkim darem, jest wielką szansą, jest wielką możliwością. Tutaj też przykład. Pewien chłopak wrócił z wojska. Miał tylko matkę, a matka miała tylko jego. I zaczął się bawić. Matka przestrzegała go: synku, czas już skończyć zabawy i czas zacząć szukać pracy. Ale mamusiu, jeszcze się w życiu napracuję, jeszcze się w życiu napracuję, teraz chciałem się odreagować na, na, za, za wojsko. I znowu się bawił. I ta matka raz nad nim płakała, raz nad nim biadoliła, raz krzyczała na niego, ale to nie robiło na nim żadnego wrażenia. On się bawił cały czas. I pewnego dnia przyszedł do domu, zobaczył, że światło wszędzie pogaszone, ciemno, a jego matka na stołeczku między oknem a lodówką odmawia różaniec i nic do niego nie mówi. Wrócił następnego dnia, matka znowu w tym samym miejscu, przygaszone światła, odmawia różaniec i nic do niego nie mówi. I trzeci dzień tak samo, i czwarty dzień tak samo, i dziesiąty dzień tak samo, i piętnasty dzień tak samo. I on nie wytrzymał. Przyszedł, uklęknął, mówi: mamusiu, ja chcę przestać pić, ale nie potrafię, pomóż mi. I była jakaś odwykówka, był jakiś tam lekarz, terapeuta. Ten pan przestał pić i mówił do, do księdza: widzi ksiądz tych pijaczków na ławce, co siedzą? To moi koledzy. Wielu z nich już nie żyje. A wielu z tych, którzy tam siedzą, matki przeklinają, opłakują albo błagają za wszystkie świętości, żeby się zmienili. A oni się nie zmieniają, bo ta matka pierwszego z tych panów ofiarowała za niego cierpienie, ofiarowała za niego krzyż. Drogie panie, drodzy panowie, macie tyle cierpienia w swoich sercach. Ofiarujcie to za Polskę, za, za Kościół w świecie, za dzieje swoich dzieci, za swoje dzieje. I żeby to było tak skryte, jak Jezus prosił, kiedy lewa ręka daje, niech prawa o tym nie wie. Żeby to był najbardziej ukryty skarb naszego serca. Cierpienie, jeśli przyjmiemy je z pokorą, zobaczymy, jaki ma sens. Zobaczymy, jaki ma, jak uczy nas być człowiekiem pięknym. Wiecie, taki obrazek z życia przyrody. Widziałem kiedyś taki film, na którym pokazywano, jak go, y, łabędzica wychowuje, o ile tak można powiedzieć, swojego łabądka.
I bardzo go kocha, widać, ale pewnego dnia łabędzica jakby dostaje szału. Wpada w szał i skrzydłami zaczyna uderzać tego dzieciaka małego, tego małego łabądka. On się kuli, zakrywa się skrzydłami i ucieka, a matka biegnie za nim i wali w niego skrzydłami. Uderza, krzyczy, hałasuje. Ten zajączek, ten łabądek nie wie, co się stało, dlaczego matka go bije. I matka go straszy, straszy, on ucieka, ucieka, ucieka i zaczyna frunąć. Pierwszy raz. Pierwszy lot. Nigdy by nie, tego lotu nie było, gdyby ta matka go nie nastraszyła, nie zmobilizowała i kazała mu uciekać przed sobą. W życiu naszym też nieraz przychodzi taki czas, że skrzydła Boże zmuszają nas do pewnego wysiłku duchowego. Jeśli przyjmiemy go z, z pokorą, od, odkryjemy tajemnicę i sens, sens cierpienia, jeśli je przyjmiemy z pokorą. To jeszcze taki obrazek też życia ptaków. Ornitolodzy nie mogli się zorientować, o co chodzi takim malutkim ptaszkom, które leciały przez ocean do Ameryki. Co roku leciały przez ocean do Ameryki i wracały do Europy. I jeszcze, żeby było trudniej, brały sobie w dziobek gałązkę. I ornitolodzy mówili, po co im ta gałązka? Po co oni biorą taki ciężar dla siebie? Same ptaszki są małe, a gałązka nieraz była taka. I śledzili ich lot. I ptaki leciały z tą gałązką, przeleciały kilkaset kilometrów, rzucały gałązkę na wodę, siadały na tej gałązce, odpoczywały, a potem znowu leciały dalej z gałązką w dziobie. Na nasze chrześcijańskie życie Pan Bóg daje nam taką gałąź, którą, wiecie, my nazywamy krzyżem. Krzyżem, przy którym można odpocząć, krzyżem, przy którym można ukoić nerwy, krzyżem, przy którym można odkryć sens naszego chrześcijańskiego szczęścia, a które jest zupełnie inne od tej koncepcji, jaką daje świat, jaką daje świat. Wiem, że ktoś może słuchać tego wszystkiego i myśleć sobie, łatwo księdzu mówić, kiedy choroba, moja choroba tak mnie mocno dotknęła i przeszywa myśli, plany, wszystko, co chciałem w życiu robić. Może ktoś z was tak myśli. To jeszcze powiem ostatnią rzecz. Jak będziecie czytać Pismo Święte, Stary Testament, na pewno natraficie na ten wstrząsający moment, kiedy Jeremiasz wypowiada Panu Bogu służbę. Jeremiasz wypowiada Panu Bogu służbę. Bo co? Bo, bo Bóg mu ciągle każe zapowiadać zagładę Izraela. Bo Bóg mu ciągle każe zakładać klęskę Izraela. I Jeremiasz, przepraszam za słowo, wkurzył się, poszedł do Boga i powiedział: od dzisiaj nie będę ci służył. Koniec. Ja mam tego dość. Ja mam dość tej twojej religii, ja mam dość tej twojej posługi prorockiej, mam dość. I wtedy, kiedy to powiedział, w jego sercu coś się obudziło. Zapłonął ogień. Wiesz, może masz dużo pretensji w sercu, tylko do kogo masz tą pretensję? No mamy pretensje do rodziców, mamy pretensje do dzieci, mamy pretensje do współmałżonka, mamy pretensje do polityków, mamy pretensje do sprzedawców, do kierowców, mamy pretensje.
Ale pierwsza pretensja jest przez nas często niewypowiedziana, a jest to pretensja do Pana Boga. I zadam Ci pytanie, czy pokłóciłeś się kiedyś z Panem Bogiem? Pokłóciłeś się kiedyś z Panem Bogiem? Bo często pierwsza pretensja tak naprawdę skierowana jest do Boga. Pamiętacie może taki głośny film Forrest Gump, gdzie jeden człowiek nie ma nóg i pracuje na statku rybackim ze swoim przyjacielem. I rozpętuje się ogromna burza, ale potworna burza, pioruny walą niesamowicie. I ten kaleka bez nóg wchodzi na maszt i zaczyna się kłócić z Panem Bogiem. Mówi, no pokaż, co potrafisz, Panie Boże, no strzel piorunem. To, jest, to są twoje pioruny? To ty tak, tak, tylko takie masz pioruny? Nie masz porządnego pioruna jakiegoś na mnie? No strzelaj, jak jesteś taki bohater. Nogi mi zabrałeś, to teraz zabierz mi życie. I on krzyczy na Pana Boga. Krzyczy na Pana Boga. Takie same sceny są w Biblii, kiedy ludzie mówią Panu Bogu dość. Wiesz co? Może warto podjąć taką modlitwę z Panem Bogiem, żeby nie tyle swój sens cierpienia krzyża sprowadzać do, do, do narzekania na cierpienie. Idź do Boga, nie do księdza, nie do matki, nie do siostry. Idź pierw do Boga i powiedz, dlaczego moje życie się tak ułożyło. Dlaczego tyle miałem talentów, wszystko poginęło. Teraz tylko proszki, apteki, lekarstwa. Dlaczego? Dlaczego mój ojciec pił i umarł wcześnie? Dlaczego z matką się nigdy nie mogłam dogadać? Panie Boże, jesteś moim ojcem, to mi pomóż, to mi powiedz. Przecież to jest, ojciec mówi córce czy synowi takie rzeczy. Ja mam dość tych modlitw takich ciepłych, jak kluchy. Ja chcę z tobą porozmawiać porządnie, poważnie. I być może wtedy po raz pierwszy w życiu usłyszysz, no nareszcie, no nareszcie, nareszcie żeś się do mnie odezwał. Bo te spowiedzi, modlitwy, to wszystko było takie sztuczne, plastikowe, ładne, a ja chcę z tobą rozmawiać, a ja chcę z tobą rozmawiać jak brat z bratem, jak ojciec z synem, jak ojciec z córką. Wiem, że tymi słowami, które kieruję do was w czasie tego, tej mszy świętej, nie wyjaśniam i nie rozszyfrowywuję tajemnicy krzyża, ale chcę wam dwa fragmenty poezji Jana Twardowskiego przedstawić. Ksiądz Jan, poeta, a poeci są specjalistami od tajemnic. Napisał kiedyś o cierpieniu tak, o krzyżu. Krzyż, rana, rana głęboka. To takie proste, kiedy się kocha. I drugi wiersz. Krzyż to takie szczęście, że wszystko inaczej. Amen.
Radio Nadzieja sto trzy i sześć F M.